Już dwudziestego czwartego czerwca wyjątkowe wydarzenie we Wrocławiu. Zapraszamy na konferencję Fundacja Rodzinna w służbie inwestycji i sukcesji. To spotkanie stworzone z myślą o inwestorach prywatnych, właścicielach firm rodzinnych, doradcach majątkowych i osobach planujących sukcesję. W programie między innymi Fundacja Rodzinna jako narzędzie ochrony i budowy majątku, korzyści prawne i podatkowe z założenia fundacji, najnowsze interpretacje prawne i regulacje. Eksperci, praktycy i prawnicy podzielą się z Wami doświadczeniem oraz odpowiedzą na wszelkie pytania. Partnerami wydarzenia są assethome, Bank Pekao S A Bankowość Prywatna, Kancelaria A F O, Dolnośląska Izba Gospodarcza, Mercedes-Benz Grupa Wróbel, Partnerski Klub Biznesu oraz Mariański Group. Zarejestruj się już dziś, liczba miejsc jest ograniczona. Dołącz do grona świadomych inwestorów. Zapraszam, Michał Wąsik.